W tym ćwiczeniu omówimy wprowadzanie do systemu A D E danych wniosku o przejmowanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, który wpłynął do archiwum drogą inną niż portal jednostki. Po zalogowaniu się do systemu archiwisty przechodzimy do menu głównego i z menu głównego wybieramy funkcję Przejmowanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, wnioski. Wyświetli się okno, w którym widać zarejestrowane w systemie wnioski. Wybieramy przycisk Nowy wniosek. Został udostępniony formularz, przy pomocy którego dane wniosku wprowadzimy. Dane wniosku mogą być wprowadzone z pliku X M L, o ile jednostka przekazująca taki plik dołączyła. W tym ćwiczeniu wprowadzimy jednak dane przy pomocy formularza. Kolejną pozycją w formularzu są dane adresata odbioru. To są dane archiwum, do którego wniosek wpłynął. One są już wprowadzone do systemu i nie mogą być zmienione. Kolejna pozycja to dane wnioskodawcy. Z rozwijalnej listy musimy wybrać nazwę jednostki przekazującej. Jeżeli na tej liście nie ma odpowiedniej jednostki przekazującej, musimy zwrócić się do administratora lokalnego z prośbą o wprowadzenie jednostki i jej danych do systemu. Po wybraniu nazwy jednostki dane adresowe zostaną uzupełnione automatycznie. Wprowadzamy teraz znak sprawy wnioskodawcy oraz imię i nazwisko osoby, która podpisała wniosek w imieniu jednostki przekazującej. Wprowadzamy teraz datę sporządzenia wniosku. Proszę zwrócić uwagę, że nie jest to data, z którą my rejestrujemy wniosek w systemie A D E, ale data, z którą wniosek został podpisany w jednostce przekazującej.
Ilość materiałów archiwalnych i liczba pozycji uzupełnią się automatycznie po wprowadzeniu spisu zdawczo-odbiorczego. Następna pozycja to dopływ do paczki archiwalnej. Ta opcja jest wykorzystywana, jeżeli pojawił się wniosek, jeżeli wpłynął wniosek o uzupełnienie danych w istniejącej już paczce archiwalnej. Wówczas wybieramy tę, zaznaczamy tę opcję i trzeba podać I D istniejącej już paczki. W tym ćwiczeniu to pomijamy. Wybieramy rodzaj przekazywanych materiałów. No, omawiamy teraz nieuporządkowane materiały archiwalne, no więc tę opcję wybieramy. Przechodzimy do następnej sekcji, czyli do załączników do wniosku. Dołączenie do wniosku spisu zdawczo-odbiorczego jest obowiązkowe. Jeżeli tego załącznika nie wprowadzimy, nie będzie można zapisać dokumentu do systemu. Dołączenie pozostałych załączników jest opcjonalne i to, czy muszą być dołączone, czy nie, wynika z przepisów prawa. W tym ćwiczeniu zaznaczymy wszystkie załączniki i pokażemy jeden ze sposobów ich wprowadzania. Przechodzimy na górę strony, wybieramy zakładkę Spis zdawczo-odbiorczy. Pojawiły się op- dwie opcje: załącz plik i utwórz załącznik. Opcja utwórz załącznik pozwala na wprowadzenie spisu zdawczo-odbiorczego przy pomocy udostępnionego formularza. To zostanie, zostało omówione w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy opcję załącz plik, wybieramy przycisk przeglądaj, wybieramy z dysku odpowiedni plik, wprowadzamy datę sporządzenia spisu, daty skrajne, ilość materiałów archiwalnych w megabajtach i liczbę pozycji w spisie. Możemy wprowadzić krótki opis załącznika, ale to pole jest opcjonalne, więc może pozostać niewypełnione. Wybieramy przycisk Zapisz dokument. No, spis zdawczo-odbiorczy został dołączony do wniosku. Przechodzimy do zakładki J R W A i postępujemy w identyczny sposób. Opcja Utwórz załącznik pozwala wprowadzić J R W A przy pomocy udostępnionego formularza i jest to omówione w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy opcję Załącz plik, wybieramy przycisk Przeglądaj, wybieramy właściwy plik z dysku i wprowadzamy daty obowiązywania. Pole opis, tak jak poprzednio, jest polem opcjonalnym. Możemy krótki opis załącznika wprowadzić, ale może też to pole pozostać niewypełnione. Wybieramy przycisk Zapisz dokument. Załącznik J R W A został utworzony. Przechodzimy do zakładki Informacje zawierające dane dotyczące zmian organizacyjnych. Tak jak poprzednio, opcja Utwórz załącznik pozwoli stworzyć tę informację przy pomocy udostępnionego formularza i to jest omówione w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy opcję Załącz plik, wybieramy przycisk Przeglądaj, wybieramy odpowiedni plik z dysku i wprowadzamy datę sporządzenia dokumentu. Pole opis jest polem opcjonalnym, może pozostać niewypełnione. Wybieramy przycisk Zapisz dokument.
Załącznik został utworzony. Przechodzimy do zakładki Podstawowe dane dotyczące organizacji i zakresu działania. Opcja Utwórz załącznik pozwala na utworzenie tego dokumentu przy pomocy udostępnionego formularza i jest omówiona w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy opcję Załącz plik, wybieramy przycisk Przeglądaj, wybieramy odpowiedni plik z dysku i wprowadzamy datę sporządzenia dokumentu. Opis jest polem opcjonalnym, może pozostać niewypełniony. Wybieramy przycisk Zapisz dokument. Po wprowadzeniu wszystkich załączników, które zaznaczyliśmy w szczegółach wniosku, możemy już wniosek zapisać. W trakcie pracy, jeżeli musimy ją na przykład przerwać, możliwe jest też zapisanie szkicu roboczego, który potem może być edytowany lub uzupełniany przed ostatecznym zapisaniem do systemu. Tutaj już teraz wybieramy przycisk Zapisz. Pojawia się komunikat: wniosek został utworzony. No i wniosek pojawił się na liście wniosków wprowadzonych do systemu A D E.